Co się marzy, to się zdarzy. Każdy pomysł w trójwymiarze. Odkryj światy nierealne, sny, marzenia wirtualne. Wirtulandia, ekran marzeń Wirtulandia, w trójwymiarze Wirtulandia.
<laughs> Jest pan nareszcie, hrabio. <laughs> W samą porę moje dzieło jest gotowe.
No i cóżeś pan tam znowu wykombinował?
A, mój najnowszy wynalazek. <laughs> Prawdziwy mechaniczny potwór. <laughs> Od teraz te wirtulandzkie maminsynki nie będą miały łatwego życia. <laughs> Masterze! Masterze! Widziałeś, co się stało?
O co chodzi, Bajtku?
Kula! Kuleczka!
Co z nią?
Jest w rozsypce.
Znów ma depresję?
Nie! Zresztą sam zobacz.
Ale jak to się mogło stać?
No, nie mam pojęcia. Byłam taka zmęczona i postanowiłam się zdrzemnąć.
No i?
No i ktoś mnie rozkręcił. I tak o, przez sen.
Masterze, no i co teraz?
Nie wiem, no trzeba ją chyba poskładać do kupy.
Ale jak?
Weź z kopalni wagoniki i zapakuj do nich wszystkie części. A ty, Bajtku, wsiadaj na dywan i leć do Bitka.
A czy to konieczne?
O co ci chodzi? Chcesz chyba pomóc Kuli?
A, oczywiście, tylko... Pamiętasz, co się stało, kiedy ostatnim razem latałem dywanem?
Ole! Jo, no dalej! Hej, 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 stój, hej, no, no, ląduj! Rozkazuję ci! Uff, uff, co za niesforny dywan, no. Jak tylko wylądujemy, to wytrzepię go trzepaczką. Co ty robisz, no? Oszalałeś? Stój! Zatrzymaj się na pomoc!
Niestety, pamiętam. Trudno, sytuacja jest awaryjna. Musisz sobie dać radę.
Panie Bitku, strasznie mi zimno.
Już kończę, Kulo. Zaraz cię stąd zabierzemy. Masterze, gdzie ten Bajtek?
Zaraz powinien tu być.
Tak, tak, tylko spokojnie. Jak to było? <clears throat> Wciskamy gaz i delikatnie puszczamy. Sprzęgło.
Strasznie skomplikowana konstrukcja. Ach, nie, trzeba ją podłączyć do serca Wirtulandii, bo inaczej straci całą pamięć.
A z drogi!
Bitku, Bajtek już do ciebie leci. Duże szkody?
Średnie. Jesteś cały? Bajtek!
Pan zamawiał taksówkę? No, i jak się czujesz? Kulo.
W oczach mi się jakoś ściemnia. A pan, kim pan jest?
Masterze! Masterze, ona mnie nie poznaje.
Zabierzcie ją do serca Wirtulandii. Jego energia zasili kulę, dopóki jej nie naprawimy. Mam nadzieję, że będę wiedział jak.
Masterze! O nie!
Co my teraz zrobimy?
Ruskie pierogi robi się z pieczonej dyni oraz koziego mleka.
Oj, z kulą jest coraz gorzej.
Czy mogę zaproponować panu kanapkę? A może lepiej tapczanik? <laughs>
Masterze, zrób coś!
Podłączcie ją do mojej baterii, to powinno zatrzymać proces kasowania jej pamięci.
Na ile to wystarczy?
Bateria ma z tyłu licznik. Po naciśnięciu tego guzika palą się zielone lampki. Jeśli palą się wszystkie, bateria jest pełna. Im mniej lampek się pali, tym bateria jest bardziej rozładowana.
A co jeśli zgasną wszystkie?
Jeśli do tej pory nie naprawimy smakuli, stracimy ją na zawsze.
<laughs> Z kulą i sercem poradziłeś sobie wybornie. Zobaczymy, jak pójdzie ci z huśtawką. No, dalej, rozwal ją. A, brawo, brawo, świetnie. Drzazgi ją, drzazgi.
Przy pomocy tych narzędzi powinniśmy sobie dać radę.
Masterze, bateria zaczyna się rozładowywać. Musimy się pośpieszyć.
Oczywiście. Najpierw musicie wziąć dolną część kuli i powkładać do niej wszystkie zębatki.
Obojętnie jak?
Nie, nie, nie. Najpierw największe, potem średnie, a na końcu najmniejsze. Pamiętajcie, musicie je włożyć tak, by ząbki do siebie pasowały.
A do czego one służą?
Koła zębate służą do przekazywania siły napędowej. Spójrzcie. Jeżeli położymy je obok siebie, tak by dotykały się ząbkami i zaczniemy kręcić jednym z nich, to przylegające do nich koła również zaczną się kręcić. Zęby przekazują siłę napędową innym elementom mechanizmu.
No, gotowe.
Super! Teraz trzeba je przykręcić. Pozbierajcie wszystkie śrubki. Do ich wkręcenia potrzebny wam będzie śrubokręt.
Masterze, ten śrubokręt nie pasuje.
Rzeczywiście, do tych śrubek potrzebny jest śrubokręt krzyżakowy. Teraz nakrętki. Pamiętajcie, że mają różne rozmiary.
No a skąd mamy wiedzieć, która ma jaki rozmiar?
Powinny być podpisane.
A, o, rzeczywiście, tu jest siódemka.
A ja mam 13.
Do każdej będziecie potrzebowali innego klucza. Zaraz, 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 które to będą...
Masterze, bateria jest już w połowie rozładowana.
Już, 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 już! Tu jest siódemka, tu jest trzynastka.
<laughs> A teraz pora na hamaczek! <laughs> O, hurra, hurra! Cudownie, cudownie! Niszcz! Rozkręcaj! Obcinaj! Co to? Nie, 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 nie! Tylko nie moją parasolkę! Stop! Stop, stop! Moja mała, biedna! Coś ty narobiła! Durna maszyna! Tak, masz ty! Na ordery mojego dziadka! Jak ją teraz kontrolować?
Gotowe.
Poczekajcie, teraz ją trzeba trochę naoliwić.
Mam, masterze, szybciej! Bateria zaraz siądzie!
Kapnijcie trochę między zębatki. W porządku, teraz włącznik.
Bla, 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 bla.
Kulo!
Da, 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 da.
Chyba nie do końca nam się udało.
Spokojnie, Bitku, zaglądnij do środka i zobacz, czy wszystkie zębatki się kręcą.
Jedna nie działa, co się blokuje.
To wyciągnij to.
Nie dam rady, jest za głęboko.
To spróbuj tym.
A co to za szczypce?
Kombinerki, jedno z najważniejszych narzędzi w kosmosie.
Ach, dobra, udało się.
Pan Bitek, pan Bajtek. A, ale miałam straszny sen.
Kuleczko, wróciłaś!
Chyba jeszcze nie czas na świętowanie. Trzeba naprawić serce Wirtulandii. Cała kraina jest w niebezpieczeństwie.
Z sercem sami sobie nie poradzimy, jest zbyt skomplikowane.
Cio, sio, sio, <laughs> nie, nie dam ci mojego cylindra, nie, nie. Namiętowe pulpety! A co to za ustrojstwo?
A!
Co się stało?
Mój straszny sen!
Ratujcie! Ratujcie, ratujcie! Mój cylinder!
Zostaw mnie! Zostaw!
Słuchajcie, trzeba odwrócić uwagę tej machiny od kuli.
Ale jak?
Trzeba jej dać coś, co mogłaby rozkręcić.
Ale co? Tutaj wszystko jest już rozkręcone.
Może to wystarczy. Panie pułkowniku, czekam na jakieś wyjaśnienia.
No bo ja tak strasznie lubię majsterkować i zrobiłem sobie taką małą maszynkę.
Ta pańska maszynka niszczy wszystko wokół. Rozkręciła kulę i serce Wirtulandii.
Naprawdę nie miałem pojęcia.
Panie pułkowniku, wstydziłby się pan tak kłamać. Bitku, podaj mi moją baterię. Zobaczymy, jak ta maszyna jest zbudowana.
A co jeśli ona skończy rozkręcać budzik? Trzeba będzie uciekać.
Nie ma strachu, to bardzo stary budzik z erudycji. Nie tak łatwo go rozkręcić. Ktoś musiał jej zmienić program. Panie pułkowniku, czy panu coś wiadomo na ten temat?
No tak, uciekł.
Masterze, ona już kończy z tym budzikiem. Macie może jakiś pomysł, czym tego Wszystkoumka teraz zająć?
Nie bardzo. Zastanawiam się, jak on jest zasilany. Przecież resztę energii z serca Wirtulandii przekazaliśmy Kuli.
O nie! On teraz chce się dobrać do mnie.
Masterze!
Chyba odkryłem, skąd Wszystkoumek czerpie energię.
Czy możesz go wyłączyć?
Ja nie mogę, ale czas może.
Czas? Jak to czas?
Popatrzcie.
O, co się stało?
Rozumiem. Baterie słoneczne.
Jakie?
Słoneczne. Blask słońc zasila Wszystkoumka. Kiedy słońca zachodzą, scyzoryk nie ma prądu.
Czy to znaczy, że mogę już odetchnąć?
Oczywiście.
O.
Mamy czas do rana, żeby przeprogramować Wszystkoumka.
No, nie jestem najlepszy w programowaniu.
Czy wiesz, jak to zrobić, masterze?
Nie bardzo. Tu są podręczniki.
Ojej, czyli że rano mój koszmar zacznie się od początku.
La, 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 słyszałem, że jest tu jakiś niedobry program, którego trzeba nieco zmodyfikować.
Hrabia Dzikik, oczywiście. Jest pan wirusem komputerowym, więc może pan zmienić każdy program.
Oczywiście, że mogę. Ależ ja to uwielbiam.
Masterze, widzisz, jak zasuwa?
Widzę, widzę. Wszystkoumek jest bardzo potrzebny w naszej krainie. Jest tu coraz więcej elementów i wszystkie potrzebują czasem małego remontu.
Co się marzy, to się zdarzy. Każdy pomysł w trójwymiarze.
Masz pomysły fantastyczne, odjazdowe i kosmiczne? Tyle światów nosisz w głowie? Zae-mailuj i opowiedz!
Wirtulandia, ekran marzeń Wirtulandia, w trójwymiarze Wirtulandia.